Kolejne ćwiczenie na plecy, ściąganie drążka. Można powiedzieć na prostych rękach, choć one lekko są ugięte, ale w łokciach wcale nie pracujemy, tylko w barkach. Lekko pochylona pozycja do przodu. I są dwie wersje. Ta jest pierwsza, stoimy prawie prosto, rozciągamy mocno plecy i ściągamy łopatkami do tyłu, trzymając ręce w łokciach. Tak samo, w ogóle nie ruszając się. I tak płynnie to powinno wyglądać. Druga opcja jest taka, że pochylamy się mocno do przodu i rozciągamy aż do tego momentu. Dociągając do brzucha, lekko prostujemy się do góry, wypychając klatkę do przodu. Obie wersje są dobre. Bardzo mocno pracują plecy. Bardzo mocna izolacja jest, a nie pracują praktycznie bicepsy, czyli może to być takie wstępne zmęczenie przed głównymi ćwiczeniami lub na zakończenie treningu jako rozciągnięcie i jeszcze mocniejsze dopięcie. Tyle.